No, pozdrawiam Was z zimowej Bydgoszczy. Teraz to zaczęło konkretnie sypać. Jestem po kolacji. Kolację zaliczyłem sobie w restauracji Sphinx. Nawet bardzo smaczna. Zimowa aura, muzyczka gra, jest nie za ciepło, nie, nie za zimno. Śnieżek sobie sypie. Powoli też się będę zbierał do hotelu. No, się czuję, jakby był gdzieś grudzień. dwudziestego grudnia, a nie dwudziestego listopada. Ale piękna aura, naprawdę piękna. Jarmarczek. No na rynek no, z Bydgoszczy to już jest u mnie na jakimś filmie, bo czasami bywam w tym mieście. Jakieś grzańce. Przepraszam, gdzie można kupić te grzańce?
W każdym tym, co kawałek stoi.
Okej. I to jest do kupienia z kieliszkiem?
Tak.
Okej. No, czyli tu można kupić grzaniec z kieliszkiem w kaucji. Zobaczymy jak. Choineczka.